Piękna, kolorowa, energetyczna impreza w Polanicy-Zdroju. Przedstawicieli wspaniałych kultur, wspaniałych narodów. Jest naprawdę barwnie, kolorowo, cudownie w Polanicy. Jest to druga, druga edycja w Polanicy. Myślę, że jestem przekonany, że nie ostatnia. Myślę, że w następnych latach będziemy starali się, żeby to nie była jednodniowa impreza, ale kilkudniowe święto miasta i święto folkloru. Pomysł, nie ukrywam, że pomysłodawcą tego wspaniałego festiwalu jest pan Jerzy z zespołu Kyczera z Chojnowa, który wymyślił ten, ten wspaniały festiwal i który do nas taką propozycję współuczestnictwa wysłał parę lat temu. I myśmy jako jedyni z regionu skorzystali i to, co dzisiaj powiedziała pani dyrektor, nie żałujemy, wręcz przeciwnie, jesteśmy dumni, szczęśliwi, że mogliśmy skorzystać z tej okazji i takie piękne, kolorowe święto mamy w mieście.
Tak naprawdę to tak samo znakomita impreza dla promocji samej Polanicy.
Tak, to jest wspaniała promocja Polanicy, całego regionu, całego powiatu turystycznego, bo z turystów, jak wiemy, wszyscy żyjemy, a dla miasta Polanicy rzeczywiście jest to wielka, wielka atrakcja.
Świat pod Kyczerą, folkowe święto, zawitało już po raz drugi do Polanicy-Zdroju.
Zgadza się, po raz drugi i nie ukrywam, że przyjeżdżamy tutaj z olbrzymią radością, bowiem jest widać na każdym kroku to olbrzymie zainteresowanie wydarzeniem i bardzo przychylną atmosferę.
Jest pięknie i kolorowo.
Jest cudownie. Zadowoleni są zarówno artyści ze świata, którzy przyjechali, jak i myślę kuracjusze wypoczywający tutaj e, właśnie w Polanicy-Zdroju, jak również mieszkańcy, którzy bardzo licznie przybyli na dzisiejsze wydarzenie. Jest to jedna z rekordowych edycji festiwalu. Mamy przedstawicieli aż jedenastu krajów świata. Dzisiaj na koncercie zaprezentują się zespoły z Kanady, Meksyku, Indii, Tajlandii, Senegalu, e, Maroka, Macedonii Północnej, Gruzji, Serbii, Polski. Jeszcze do niedawna byli Czesi, byli Rumuni. Także spektrum tego wydarzenia, jeśli chodzi o, o, o reprezentację krajów i kontynentów, jest bardzo szerokie.
Czy możemy powiedzieć, że z roku na rok impreza rozszerza się?
No staramy się. My, nasz festiwal posiada certyfikaty bardzo prestiżowych światowych federacji, w tym FIDA, w którego Federacji, której centrala znajduje się w Korei Południowej, J O F U, którego, którego centrala znajduje się w Austrii i w Emiratach Arabskich, więc tak naprawdę, żeby zostać członkiem tych prestiżowych federacji, trzeba było spełniać bardzo wiele kryteriów, więc myślę, że nasz festiwal należy w tej chwili nie tylko do czołówki krajowej, ale światowej festiwali folklorystycznych. Przez wiele lat poprzedniego systemu totalitarnego, komunistycznego byliśmy zamknięci w pewnym getcie. Znajdowaliśmy się pod taką dużą ścianą, która dzieliła większość od mniejszości od nas. O Łemkach się nie mówiło wcale albo mówiło się źle, więc postanowiliśmy złamać pewne stereotypy, bariery, uprzedzenia, które krążyły w Polsce i postanowiliśmy wyjść do społeczności lokalnej. A chyba nie było piękniejszej formy wyjścia do społeczności lokalnej, jak właśnie taki kolorowy festiwal, na który się prezentujemy my jako Łemkowie i zapraszamy zaprzyjaźnione z nami grupy z całego świata, które poznajemy na wielu festiwalach, które my odwiedzamy. Zatem są na tym festiwalu reprezentanci aż czterech kontynentów.